No okej. No wyspa, wyspa w sumie jest już takim małym miasteczkiem. Ale zacznijmy od skuterka, nie? No dobra, gdzie tutaj popierdujemy? Muszę sprawdzić, czy w ogóle jest dźwięk. E, nie mam słuchawki w uchu. Dobra, coś tam jest. Coś tam popierduje. E, co my w ogóle musimy wybudować? Kurde, felek. Dawno w to nie grałem i zapomniałem. Gdzie jest jakiś plac budowy? Tej, to już wszystko wybudowane już. Wszystko stoi. W sensie wszystko. Ciężarówka. Kurde, przetraciłem pół. Aha, tutaj przecież. Kurde, ślepy jestem. Tak też parę dni w to nie grałem. Człowiek tą skomplikowaną mechanikę niestety pozapominał. Wyprzedzę cię. <laughs> I tak o! I tak cię wyprzedzę. Yy, sześćdziesiąt dwie deski. I musimy, musimy, póki mamy motorek, musimy ten domek dokończyć. Z drogi. Dobra. Teraz weźmiemy sobie kontenery z portu. No chłopie, z tą ciężarówką to ty uważaj. No tak. Straż pożarna? E, Sawmill capacity. Damy sobie tutaj ten tartak, czy jak to tam się zwie. Dobra, straż pożarną musimy dzisiaj ukończyć. Nie ma bata. Dobra, zrobię sobie pauzę. Czasem niestety mi się lubi wykrzaczyć nagrywanie i stąd taka prowizorka. No motorek zaraz... <clears throat> Przepraszam, że się skaszlałem. Motorek zaraz... O, motorka już nie ma. Czyli sto desek. Plus minus. No w trójkę damy radę. Czyli to było z kilkanaście desek. O, już bez motorka to w sumie przez te parę dziesiąt sekund reklamy to my sobie to opędzlujemy.
A, bo pieniądze już są. Dobra, trochę mnie tutaj martwią te... Aha, bo oni chodzą po kontenery. Dobra. To, że oni w dwójkę tych, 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 tych kontenerów, tych w sumie skrzynek, to nie za wiele przyniosą. Ja tutaj jestem He-Man. Tam pani idzie na, na lody. Na deser lodowy. To ja tą lodziarnię postawiłem, proszę pani. Dobra. Zacznijmy może te kontenery. Chyba, że, że już wszystko wziąłem. Przepraszam, ale męczy mnie kaszel. O, pani idzie na hamburgera. Czuć życie w tym miasteczku. Kurde. Yy, więcej nosimy. No musimy to sprzedać. Dobra. Dawaj jeszcze. Dalej, nakładaj wprost na stos. <laughs> U. Ile? trzydzieści osiem? No dobra. Myślę, że dwie... A ten, ten teraz z drewnem idzie, przepraszam. Kiedy nie jest już potrzebna. Tak, dam trzy dychy za tą grę. Uważajcie, no. Nie no, fajna jest gra, nie? Fajna, ale za trzy dychy to ja jakąś okazję na Steamie jestem w stanie wyhaczyć. Tam, kurde, za pięćdziesiąt parę złotych jest, e, widziałem klucz Days Gone. Muszę to sobie kupić. Na peceta. Zobaczymy, jak to będzie chodziło na moim sprzęciorze. Teoretycznie kupiłem, no nie powiem, że jakiś zajebisty, no ale wydawało mi się, że fajny. O, ale straż pożarna. Tak chodzi mi to średnio wszystko. Dobra, chyba nic tu po nas. Eee, czy będzie jakieś miejsce do budowania? Tutaj coś pewnie będzie, nie? I będziemy się stąd wynosić. No okej, trzymajcie się, cześć.